Hejka, tutaj Marta z bloga codziennie fit kropka p l i dzisiaj mam dla Ciebie intensywny trening spalający oparty na protokole tabaty. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Jeśli jesteś osobą początkującą, e, raczej staraj się robić według tego, co mówi Ci Twoje ciało, czyli jeśli czujesz, że nie możesz, to po prostu odpuść, a jeśli jesteś osobą średnio zaawansowaną, trochę już ćwiczysz, to trzymaj się razem ze mną, damy razem radę. Ok, więc zaczynamy od małej rozgrzewki, żeby przygotować nasze ciało do wysiłku, do dzisiejszego mocnego treningu. Zaczynamy od lekkiego truchtu w miejscu i tylko truchtamy sobie, nic więcej. Hop, hop, super. Ręce też pracują. Rozgrzewamy też ręce, nie tylko nogi. I jeszcze trochę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pajacyki. Świetnie. Rób w rytmie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, przechodź do marszu z wysoko uniesionymi kolanami i powoli krążenia w przód. Super. Staraj się jak najszersze koła robić, jak najbardziej angażować całą górną część ciała. Raz, dwa, trzy. I teraz to samo w drugą stronę. Hop. Super. Zaangażuj łopatki, całe barki pracują. Rozgrzewamy całe ciało. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Wracamy do truchtu. Leciutki trucht w miejscu, żadnego przyspieszenia. Przyspieszenia będą później. Już teraz powiem. Ok, ręce góra. Raz, raz. Bardzo dobrze. Staramy się robić jak największy ruch, żeby zaangażować jak największą, jak najwięcej partii mięśniowych. Pięć, cztery, trzy, dwa, pajacyki. Hop, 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 hop. Jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz tak. Noga idzie do góry razem z ręką i staramy się skręcić ciało raz w jedną, raz w drugą stronę. Hop, hop. W ten sposób robimy to dynamicznie. Czas, start. Raz, dwa, trzy, cztery. Skręcamy się mocno.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I znowu truchcik. Super. Rozciągamy, rozgrzewamy klatkę piersiową. Raz. I chowamy. Raz. I chowamy. Jeszcze trzy razy. Hop. Hop. I ostatni. Super. Przechodzimy do marszu. Świetnie. Mam nadzieję, że jesteś już rozgrzany. Przechodzimy do pierwszego bloku. Będzie to blok cardio typowo. dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund odpoczynku. Jeśli będziesz czuł w trakcie robienia ćwiczenia, że już nie możesz i po prostu naprawdę umierasz, pomyśl sobie, że to jest tylko dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund i odpoczynek, tak? Więc ciśniemy na maksa, bo to, to jest dwadzieścia sekund. W większości moich treningów jest trzydzieści, więc na pewno dasz radę. Pierwsze ćwiczenie, cały czas maszeruj, ja będę pokazywać. Zaczynamy od tego. Raz, dwa, trzy, cztery, przeskok, prostujemy się i wracamy. Gotowi? Przygotować się? Można z tej pozycji. Cztery, trzy, dwa, go. Dwa, trzy, cztery, żaba, hop, wracamy szybko. Trzymaj cały czas tempo. Oddychaj. Możesz przeskakiwać, tak jak ja, żeby było szybciej. I jeszcze trochę. Ok, przerwa. dziesięć sekund i wracamy z powrotem do tego samego ćwiczenia. Weź głęboki oddech. Dwa, jeden, jedziemy. Dwa, trzy, cztery, przeskok, hop i wracamy szybko. Tempo, tempo trzymaj, tylko wtedy ten trening ma sens. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Jeszcze trochę. Okej, przerwa. Okej, następne ćwiczenie. Przeskakujesz od razu do tego, czyli robimy bez biegów w podporze. Go! Tylko przeskok i wyprost. Nic więcej. Cały czas oddychaj. Kiedy przeskakujesz, mięśnie brzucha napięte utrzymują całe ciało. Dajesz, dajesz. Jeszcze chwila. Jeszcze raz. Okej. dziesięć sekund przerwy i robimy zaraz to samo. Jedziemy. Hop, super. Hop. dwadzieścia sekund nie takie straszne, jak się wydawało. Dasz radę. Tylko dwadzieścia sekund.
Ostatni. Ok. Zmieniamy wersję. Jest przeskok i wyskok w górę. Go. Jedziemy. I wyskok w górę. Hop, hop, hop. Dajesz. Do końca. Tylko dwadzieścia sekund. Ostatni. Ok. Przerwa. Czyli i góra, i dół, skok. Jedziemy. Pamiętaj o oddychaniu. Wydech. Dasz radę. Męczę się razem z tobą. Dasz radę do końca. Zaraz kończymy to cardio. Będzie wzmacnianie. Ostatni. Ok. Przerwa. Złap oddech. Jedziemy ostatni raz. Dasz radę. Tylko dwadzieścia sekund. Do końca, do końca, do góry. Hop, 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 hop. Ok. Teraz wyzwanie. Hop, hop, hop i dopiero góra. Bok, bok i do góry. Hop, hop, hop. Ostatni. Ok. Ostatni raz to robimy. Dasz radę. Bok, bok, hop. Do góry dajesz, dajesz. Będę teraz krzyczeć. Damy radę. Hop, hop, hop. Góra, jeszcze raz. Dajesz. Hop, góra, dół, bok, bok, hop. Minuta przerwy.
Kolejne ćwiczenie. Ręka raz do jednej, raz do drugiej nogi. Tylko tyle. Odpoczywamy po burpeesach. Damy radę. Go! Napnij mocno brzuch. Ruch idzie z brzucha, a nie z pleców. Raz jedna, raz druga noga. Oddychaj. Dobrze. Wydech. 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 Świetnie. Ok, dziesięć sekund przerwy i wracamy z powrotem do tego samego ćwiczenia. Uff, damy radę. Nie jest tak źle. Go. Raz jedna, raz druga noga. Jedziemy. Hop, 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 hop. Świetnie. Jeszcze trochę poczuj te mięśnie brzucha. Mają palić. Go. Hop. Ostatni. Ok, świetnie. Zmieniamy ćwiczenia. Bieg w podporze, ale powoli. Raz jedna, raz druga noga. Powoli, spokojnie. Hop, hop. W ten sposób. Nigdzie się nie śpieszymy. Proste ciało, mocno napięty brzuch. Ćwiczenie wzmacniające, nie cardio teraz. Oddychaj. Bardzo dobrze. Ok, przerwa. Głęboki wdech. Jeszcze raz to samo. Jedziemy. Hop, hop, powoli pracują mięśnie brzucha. Napnij mocno. I jedziemy. Oddychaj. Jeszcze trochę. Ok. Przerwa. Wracamy do scyzoryków. Przygotuj się. Ręka do nogi. To wszystko, czego te, ciebie chcę. Nic więcej. Ciągnij brzuchem. No i jeszcze będzie miło, jak będziesz oddychać. Ok, dziesięć sekund przerwy. Oddech. Przygotuj się. I jeszcze raz. Dasz radę? To tylko brzuch. Przeżyłeś już burpees. Już nic straszniejszego dzisiaj cię nie spotka.
Jeszcze trochę. Ostatnie dwa. Okej. I wracamy do biegu w podporze, tym razem szybciej. Czyli dajemy z siebie wszystko. Ostatnie dwa razy powtarzamy to ćwiczenie. Jedziemy. Go, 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 go. Szybko teraz tempo. Dasz radę. dziesięć sekund do końca. Dasz radę. Ciśnij. Jeszcze trochę. cztery, trzy, dwa. Okej, przerwa dziesięć sekund. Ostatni raz będziemy robić to ćwiczenie. Już koniec tego obwodu. Będzie długa przerwa. Więc daj z siebie teraz wszystko. I jedziemy. Uciekamy przed zombie. Go, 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 gonicie. <laughs> Dajesz, szybko. Jeszcze. Okej. Minuta przerwy. O, dałam nam popalić, ale daliśmy radę wszyscy, więc jest okej. Napij się wody, zrelaksuj się, odpocznij i będzie dobrze. Dałam popalić, naprawdę. A było okej. Uchyl okno, jeśli możesz. Świeże powietrze zawsze daje e, lepsze pole do odpoczynku, więc na pewno się przyda. I jedziemy. Kolejny obwód. Tym razem na ręce. Na początku tylko zwykła pompka. Może być damska. Nic więcej. Tylko tyle. Jedziemy. Mocny brzuch wciągnięty. Ciało proste. I tylko pompujemy. Nic więcej. Szybko, wolno. Zależy od ciebie. Ważne, żebyś robiła cokolwiek, robił cokolwiek. Ok. Wracamy do pompki zaraz. I jedziemy. Powolutku, w swoim tempie. Trzymaj mocno brzuch. Ciało proste. Wszystko pracuje. Dobrze. Jeszcze troszkę. Ok. Teraz zmieniamy ćwiczenie. Pajacyki w desce. Go. Nic więcej, tylko tyle. Mocny brzuch.
Trzymaj. Ok. dziesięć sekund przerwy i jeszcze raz. Jedziemy. Oddychaj. Dasz radę do końca. Ok. Wracamy do pompek i zwykłe pompki. Oh, Damy radę. Tylko pompeczka, nic więcej. Mocny brzuch. Ok. Wracamy do pompki. Pamiętaj o tym, żeby nie unosić za wysoko albo za nisko pośladków. Go. I mocne wyciskanie. Jeszcze jedna. Ok. Ok, przechodzimy do, szybko do pajacyków w desce. Gotowi? Damy radę. Ostatnie dwa razy to robimy. I koniec tego obwodu. Daj z siebie wszystko. Mocny brzuch, mocne plecy. I jedziemy. Hop, hop, hop. Oddychaj. Hop, hop, hop. Okej. I ostatni raz robimy te pajacyki. Więcej dzisiaj nic nie będziesz robić. No chyba że włączysz ten filmik jeszcze raz, ale wątpię. Jedziemy. Damy radę. Ostatnie dwadzieścia sekund tych pajacyków. Hop, hop, hop. Mocny brzuch. To on cię utrzymuje w tym ćwiczeniu. Oddychaj. Dobrze. Jeszcze trochę. Okej. Minuta przerwy. Napij się wody. Odpocznij. I przedostatni obwód przed nami. Damy sobie radę. Popraw włosy. Rozluźnij się. Możemy chwilę pochodzić. Damy radę.
Zrobiłeś już trzy tabaty. Trzy, bardzo dużo. Jeszcze dwie przed nami. Damy radę. Obiecuję. Nie będzie już tak trudno chyba. Pierwsze ćwiczenie w nowym obwodzie. Za krok w tył. Tylko i wyłącznie góra-dół pracujemy, czyli hop, hop. Tylko to, nic więcej od ciebie nie chcę tutaj. To wystarczy. Będzie piekło, bardzo proszę, ale damy radę. Obniż się. Jedziemy, góra, dół, hop. Wyprostuj całkiem nogę, jak jesteś w górze. Hop, nic więcej, hop. Kolano chowa się, nie wychodzi poza linię palców w tym ćwiczeniu. Idziemy w dół, a nie do przodu. Jeszcze trochę. Okej. Zmieniamy nogę i będziemy jechać teraz drugą, o Jezus, drugą nogę. Już mam turbulencję, ale damy radę. Jedziemy. Hop, pamiętaj o prostowaniu nogi. Hop, góra, dół, dół, góra, dół, góra. Damy radę. Jeszcze troszkę. Okej. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Przeskakujemy. W ten sposób. Jedziemy. Hop, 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 hop. To mogą być lekkie przeskoki. Jeśli nie dajesz rady, rób w ten sposób. Jeśli dajesz głębokie przeskoki, pomagaj sobie rękami. Oddychaj. Okej. Jeszcze raz robimy to samo. Dasz radę. Ok, jedziemy. Hop, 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 hop. Oddychaj. Wydech, wydech, wydech. Bardzo dobrze. Jeszcze trochę pomagaj sobie rękami. Mocny brzuch. Pracują nogi. Hop, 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 hop. Ok. Świetnie. Wracamy do zakroku i tylko góra, dół. Tylko góra, dół. Nic więcej od ciebie nie chcę w tym ćwiczeniu. Zmaltretujemy trochę nogi. Okej. Okay. Jedziemy.
Góra i dół. Powolutku. Okej. I teraz tylko lekkie przeskoki. Nic więcej. Na rozluźnienie ostatnie dwa dwadzieścia sekund. Jedziemy. Hop, hop. Dużo lepiej, nie? Niż tamte. Odpoczywamy teraz. Super. Ostatni raz. To samo. Koniec obwodu. Jedziemy. Hop. Super. Jej, cieszymy się. Koniec obwodu. Już więcej nie będziemy tego robić. Dzisiaj. Hop, hop. Hurra. Jedziemy. Jeszcze trochę. Pięć, trzy, jeden. Minuta przerwy. Odpoczywamy, a potem na matę. I to już będzie ostatni obwód. Nic więcej już dzisiaj. Myślę, że fajnie. Powoli sobie odpoczywamy. Nie wiem jak wy, ale jestem zmęczona. Ale jeszcze tylko jeden obwód. Wiem, że mnie teraz nienawidzicie. Ja siebie też nienawidzę. Zwłaszcza po tych wyskokach na nogi. Myślałam, że mi odpadną. Ale daliśmy radę. Damy radę i teraz. Ostatni obwód jest na brzuch. Pierwsze ćwiczenie. Moje ulubione. Tylko tyle. A może tylko i aż. Zobaczymy przy ostatnim powtórzeniu. Ale damy radę. sześć sekund i jedziemy. Ok, go. Powoli. Trzymaj równowagę. Staraj się, żeby pracowały głównie mięśnie brzucha, a nie nogi. To nie tu ciągnie. To brzuchol. Brzuchol ma ciągnąć. Hop. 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 To nie jest ćwiczenie na czas. Ok. dziesięć sekund. I robimy znowu to samo. Nie wiem, jakim cudem kopnęłam się w łydkę. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale widocznie dajemy. Hop, hop, hop. Cuda się zdarzają. Hop, hop, świetnie. Jeszcze troszkę, wytrzymaj ze mną. Ostatni obwód, już jest jedna trzecia tego obwodu za nami. Okej. Kolejne ćwiczenie to zwykła deska. Po prostu wytrzymujemy dwadzieścia sekund i to wszystko.
Ok, wytrzymujemy, pamiętaj, nie dawaj tyłka za wysoko, ani za nisko. W jednej linii z kręgosłupem, buzia skierowana na podłogę. Łopatki ściągnięte, plecy proste, ciało proste. Oddychaj. Ok, puść. Jeszcze raz decha. Pamiętaj, masz być tak prosto, że jak ktoś położy na tobie filiżankę z kawą, to ta kawa się nie rozleje. I jedziemy. Wytrzymasz, dasz radę. Właśnie takie rzeczy robiliśmy dzisiaj. Deska to nic. Oddychaj. Podziwiamy swoje paznokcie. Czas szybciej leci. Ja mam ładne różowe. Okej. Wracamy do podstawowego ćwiczenia. Ready? Go. To ćwiczenie robimy wolno. Ono jest na wzmacnianie, a nie na zdyszanie się. Więc spoko, jeśli robisz je w swoim tempie, jak najbardziej. Ważne, żeby najbardziej pracował brzuch, a nie nogi. Okej. Odpoczynek, jeszcze raz to samo. Damy radę. Trzy ćwiczenia do końca treningu. Trzy. Jedziemy. Oddychaj. Okej. Decha. Dwa razy decha i puszczam was do domu. Damy radę. Okej, pamiętaj, filiżanka z kawą ma się nie rozlać. Podziwiamy paznokcie. Damy radę, oddychaj. Mocno napięty brzuch. Ciało prosto, nie opuszczaj pośladków. Okej. Jeszcze raz. Koniec treningu. Uh, super. Jedziemy. Lecimy na Szczecin. Robimy ostatnią dechę. Dasz radę. Tyle już przeżyłeś, teraz też dasz. Ja wiem, że już ciężko, wiem, że się trzęsiesz, ale dasz radę do końca. Jeszcze troszkę. Brawo! Dałeś radę, ja też dałam radę. Jej! Bardzo dobrze. Jeśli ci się podobało, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Koniecznie daj łapkę w górę, nawet jak mnie nienawidzisz i mnie właśnie wyzywałeś. Zostaw komentarz, czy ci się podobało, jakie treningi chcesz widzieć na kanale. A ja się z tobą żegnam. I piąteczka, super, że ci się udało. Piątka, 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 piątka.